Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na prezentację gry Suburbia. Suburbia jest to gra od dwóch do czterech graczy, gdzie będziemy wcielać się w budowniczych takiego fikcyjnego miasta. Jeżeli ktoś grał w taką grę komputerową, na przykład jak SimCity, będzie wiedział, o co chodzi, będzie znał klimat. Ok, przejdźmy do rzeczy. Gra wygląda następująco. To będzie oczywiście dwuosobowa gra. Tutaj mamy gracza czerwonego. Zawsze zaczynamy mając jeden kafelek przedmieścia, park miejski i fabrykę. Widzicie, że zielone to są takie typowo mieszkalne kafelki, szare to są urzędy miejskie, parki, ogólnie własność miasta, tak, przeznaczona dla ludzi. No i są żółte, to są przemysłowe, czyli to będą i lotniska, wysypiska, fabryki, tego, tego rodzaju rzeczy. Tutaj mamy rynek nieruchomości, widzicie też niebieskie kafelki, to są kafle mm, takie biznesowe, tak, związane z zarabianiem pieniędzy, czyli biurowce, sklepy osiedlowe, restauracje e, i tego typu rzeczy. E, I gra wygląda tak, że naszym zadaniem będzie zbudowanie reputacji naszego miasta na tyle wysoką, żeby w jak największym stopniu zaludnić nasze miasto. Znaczy de facto będziemy nie tyle budować miasto, a, a, a będziemy burmistrzami jednej z dzielnic i to będzie właśnie konkurencja kilku, kilku, kilku właśnie części miasta. Ok, zaczynamy mając dwa na torze reputacji czy też populacji, bo w tej grze cała mechanika jakby i ekonomii w mieście, i, i reputacji naszego, na, naszego miasta skupia się tylko na dwóch parametrach: przychodu i reputacji. Tyle, ile mamy przychodu, tyle będziemy co rundę zarabiać. Ile mamy reputacji, tyle będziemy dostawać punktów na torze populacji, czyli no, w uproszczeniu mówiąc, jeżeli nasza reputacja jest wysoka, kolejne osoby zamieszkują naszą dzielnicę. Ok, zaczynamy mając dwa ukryte cele dla jednego gracza, żeby tutaj mogli sobie wybrać. I zaczynamy mając po piętnaście gotówki dla każdego gracza.
I gra przebiega następująco. Hmm, ok, tu jeszcze, jeszcze mamy takie mnożniki na nasze kafelki. Będziemy mogli podwajać efekt naszego kafla, ale o samej mechanice za chwilę. Eee, tutaj mamy cele na całą grę ustalone dwa. Przy trzech i czterech graczach mamy tu po kolejnym jednym celu. Eee, I widzicie, ten cel najmniej zielonych kafli, czyli kapitalista, nie obchodzi nas jakby dzielnica mieszkalna, chcemy robić biznes, chcemy robić fabryki, tak? Eee, drugi cel, e, czyli najwyższa reputacja, bo ten kwadracik zawsze oznacza reputację. E, ok, i teraz e, oglądamy swoje cele e, osobiste, tak? Bo poza tym, że mamy te cele dwa, o które będziemy konkurować o ilość punktów, kto ma najwięcej, ten dostaje te punkty. Dodatkowo mamy dwa cele, z którego sobie wybieramy jeden. One są oczywiście ukryte. I tak, inwestor, czyli najwyższy dochód, bo okrągłe to z kolei dochód, i zielone, czyli najwięcej e, jakby osiedli budowlanych. No w tym wypadku, jeżeli tam mamy najmniej, to tutaj nie opłaca się brać najwięcej, żeby te nasze cele się nie wykluczały. Także to będziemy odrzucać, zakryte do końca gry. A drugi gracz ma cele takie jak e, najwięcej gotówki zachowanej na koniec i najdłuższy ciąg e, szarych budynków. Na razie mamy jeden budynek, będziemy kolejne tutaj dostawiać, wtedy będziemy mieli ten najdłuższy ciąg. E, myślę, że ciekawe będzie, żeby może właśnie ten ciąg spróbować zbudować. Tu mamy oczywiście napisane, ile punktów na koniec to dostaniemy, jeżeli będziemy mieli najwięcej. Ok, e, zaczynać będzie czerwony. E, zaczynamy mając zero dochodu i jeden reputacji. I nieruchomości wyglądają tak, że od tej strony kupujemy tylko płacąc koszt tutaj podany na kafelku, czyli w tym wypadku piętnaście, osiem, dziewięć i tak dalej. I dodajemy ten koszt tutaj, tak? Czyli mamy zero, zero, tutaj musimy już dwa dopłacać i tak dalej, i tak dalej, czyli czym nowsze będą wchodzić kafle z naszych stosów, będą się pojawiały tam, czyli będzie duża dopłata do nich, czyli raczej będziemy kupować te, a jeżeli coś jest naprawdę fajnego, to możemy przepłacić. E, tu mamy jeszcze takie kafle podstawowe, to są te same kafle, które mamy już na start, czyli, czyli właśnie ten park, tę fabrykę i to przedmieście. Ok, zaczynając, e, wygląda tak, że na zmianę robimy ruchy. Jedna osoba kupuje nieruchomość, układa ją, zbiera dochód, zbiera reputację. Następny gracz, także mechanika bardzo łatwa. E, I zacznijmy tak. E, jest mennica, no ona kosztuje aż piętnaście, czyli musiałbym wydać całą tutaj posiadaną gotówkę, ale byśmy dostawali dwa dolary za każdy szary budynek. On ma cel z najwyższym dochodem, także to nie będzie do końca opłacalne. Także może weźmy ten sklep z artykułami budowlanymi, biurowymi, przepraszam, czyli płacimy osiem.
Bierzemy ten kafelek i dokładamy do naszego miasta tam, gdzie chcemy. I co ciekawe w tej grze, efekty się tutaj nakładają w stosunku do tego, gdzie ułożymy nasz kafel. Widzicie na kaflu pierwszy efekt plus jeden do dochodu, czyli już mamy jeden i plus jeden dochodu za każde biuro, czyli takie, takie kafle z taką teczką. Na razie nie mamy żadnego, więc tylko jeden. I widzicie jeszcze sąsiadujący kafel. Za każdy niebieski dostajemy jeden reputacji, czyli jeden nam tutaj rośnie. I już jesteśmy na jeden i dwa. I tak, zarabiamy tylko jedną monetę na razie i dostajemy dwa reputacji. Czyli czerwony idzie na dwa. Teraz przechodzimy do żółtego. Żółty musi się skupiać na ciągu szarych budynków. Te się budynki przesuwają, one tanieją. I ze stosu A wchodzi kolejny kafel. Tu ogólnie pod tymi stosami macie napisane, ile kafli wchodzi na jaką ilość graczy. W tym wypadku jest tutaj piętnaście na dwóch graczy. Stos C jest troszkę większy, tam wtasowany jest kafel, który oznacza koniec gry. Po tym końcu jest tylko podsumowanie wszystkich celów i już jest, jest zakończenie gry. Ale żółty tak. Ma ten szary budynek, ale on jest dosyć drogi, ale daje duży dochód. E, ale mi się wydaje, że on się skusi, bo to zdecydowanie go mocno e, napędzi. Czyli płacimy piętnaście, bierzemy ten kafel. I teraz tak, czerwony może się domyśleć, że żółty ma jakiś cel związany z szarymi budynkami, bo mocno przepłacił, ale, ale poza tym to też jest dosyć opłacalne, bo dostaje tak trzy dochodu, czyli już jego miasteczko będzie dosyć dobrze zarabiać. E, dostaje również dwa od razu gotówki za każdy szary, czyli w tym wypadku dwa, czyli już zarabia cztery mm, za samo wstawienie tego kafelka. Przy dostawieniu ko- ko- każdych kolejnych szarych będzie po raz kolejny otrzymywał ten dochód. E, I jeszcze tak, tutaj niestety szarego nie ma, więc dodatkowej reputacji nie ma. O, ale tutaj źle go ułożyłem, bo widzicie, przy fabryce za każdy szary kafelek dostajemy ujemną reputację, żeby, żeby ona nie stała obok fabryk, więc może ułóżmy w ten sposób i wtedy po prostu nie będziemy na tym cierpieć. E, ok, i tak. Dochód trzy pobiera i e, reputacji jeden, czyli jeden punkcik. Na razie czerwony prowadzi. I znowu tutaj przechodzimy do czerwonego.
Ok, czerwonego.
Teraz może e, sobie wybrać następne budynki.
Pamiętajcie, że w dowolnej chwili może również zakupić budynki w cenie startowej, te, które znajdują się tutaj. Ale one wiadomo, że są raczej gorsze i to jest takie wyjście, powiedzmy, awaryjne. Następnie co on może zrobić? Żeby mieć najwyższy dochód, na pewno restauracja byłaby dobrym pomysłem, z tym, że ma osiem monet, więc dziewięć tutaj go nie stać. Wysypisko. No daje spory dochód, ale reputacja spada nam przy każdym sąsiadującym kaflu, więc no, wysypiska nie chcemy w środku miasta, stąd też reputacja nam spada. Biurowiec dziewięć plus dwa to też, no dalej nas nie stać, więc, więc w ogóle nie rozpatrujemy. Więc wybór nasz ogranicza się albo do kupienia wysypiska, albo do jednego z kafli startowych. Wydaje mi się, że możemy na razie zainwestować w to wysypisko. Co prawda spadniemy na reputacji, ale nasz dochód jeszcze się zwiększy. Eee, najbardziej się opłaca wysypiska budować na zewnątrz naszego miasteczka, po to, żeby kolejne tutaj kafle nie przylegały, bo nam zależy, żeby jak najmniej tej reputacji tracić. Czyli pierwsze co, zyskujemy dwa przychodu. Następnie minusujemy jeden reputacji za sąsiadujący żółty kafel. I tak, zarabiamy trzy gotówki i tylko jeden punkcik, czyli tutaj. Żółty. Dobra. I tak, przesuwamy nasze wszystkie kafle. Dochodzi gospodarstwo. Ile ma tutaj pieniędzy żółty? Żółty ma siedem. Co możemy za siedem? Nie stać nas na żaden kafel. Tutaj sześć plus dwa to już jest osiem, czyli, czyli nam się nie uda, ale możemy dalej inwestować w nasz cel z najdłuższym ciągiem. E, czyli możemy na przykład wziąć mm, szary kafel albo zainwestować w jezioro, bo to jest kolejna opcja. Albo kupujemy z rynku nieruchomości, albo kupujemy kafle startowe. Trzecia możliwość e, to jest budowanie jeziora. To może zrobimy to, żeby Wam pokazać. Bierzemy kafel, nie płacimy kosztu za niego, bo jak odwracamy, to mamy jezioro na każdym odwrocie wszystkich kafli. I widzicie koszt zero, ale zarabiamy dwa dolary za każdy przylegający kafel. No, no w każdym jakimkolwiek kolorze. Więc możemy położyć to w takim miejscu, żeby jak najwięcej w tym momencie dostać. Hmm, czyli to jest tak dwa, cztery, sześć. Dostajemy po prostu sześć gotówki. No nasze miasto w ten sposób się nie rozwija, ale jeżeli potrzebujemy dodatkowych funduszy, to jest bardzo dobry sposób. No i jak zwykle tutaj dostajemy dochód w wysokości trzech.
I jeden punkcik reputacji. Za chwilę przejdziemy do dalszego ciągu. Ok, skoro już nam telefon nie przeszkadza, kontynuujemy. I teraz pora na żółtego. E, przesuwamy jak zwykle wszystkie kafelki. One tanieją. Wchodzi kolejny. Oczywiście jak kończy się stos A, zaczynamy stos B. Tam są fajniejsze budynki, bardziej interakcyjne, bo mamy budynki typu, że e, za wszystkie budynki danego typu u wszystkich graczy otrzymujemy dochód, więc widzicie, że, że ta gra ma też później dużą interakcję między sobą i to też w niej jest fajne. I czerwony teraz ma taki wybór, że może albo na biurowiec go nie będzie stać. Niestety brakuje mu tutaj dwóch monet, ale może na przykład sklep osiedlowy, on mu mm, zwiększy do przychód. Nie chcemy budować zielonych, bo staramy się też o, o zrealizowanie tego celu, więc, więc zielone <laughs> będziemy na razie pomijać. Zobaczymy, jak długo nam się uda. No i kupujemy może ten sklep osiedlowy. W tym miejscu płacimy najpierw oczywiście koszt sześć. Zwiększa to nam przychód o jeden i następnie dostajemy również jeden reputacji za, za przylegający niebieski, czyli tutaj o jeden i zarabiamy cztery i dostajemy dwa punkty. I teraz żółty. Znowu przesuwamy. Widzicie, sama mechanika jest dosyć łatwa, gry się bardzo łatwo, szybko nauczyć. Eee, I przebiega bardzo sprawnie, bez, bez większych e, przystojów i to, to jest bardzo fajne. Eee, dobrze, i teraz tak, ile ma żółty? Hmm, funduszy pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, czyli praktycznie może tutaj zaszaleć. Hmm. Pamiętajcie, że tak, że jeżeli czerwony ma sklep z artykułami biurowymi, czyli za każde biuro będzie dostawał jeden przychodu, oznacza to, że żółty kupując biuro również nabije przychód czerwonemu. Ale mimo wszystko chyba on się na to zdecyduje. Dobrze, i tak, czyli dziewięć płaci. Kupuje biurowiec. Zastanówmy się, gdzie w naszym mieście najbardziej ten biurowiec by pasował. Pamiętajcie, jak tutaj dostawimy do jeziora, dostaniemy kolejne dwa dolary.
Ale czy to będzie najlepsza opcja? Chyba lepsza opcja jest, żeby zwiększyć sobie po prostu reputację. Na razie tak. Jeden żółty dostaje przychodu. Za każdy sąsiadujący niebieski kafelek dostaje jeden przychodu, czyli jak będziemy dobudowywać niebieskie, możemy fajnie sobie tutaj zwiększyć nasz przychód. Dostajemy również jeden reputacji za przyleganie do parku, czyli na dwa i dostajemy cztery monety i zgodnie z naszym torem dwa reputacji. Czyli żółty jeszcze jest troszkę z tyłu, ale powoli ta jego ekonomia się rozwija, reputacja też. I przechodzimy znowu do czerwonego. Już się kończą tutaj kafelki, został ostatni. I czerwony ma taki wybór. Ma tutaj dwa zielone. Nie za bardzo one mu pasują ze względu na ten cel, tak jak mówiłem. Może ewentualnie sobie właśnie kolejny sklep. Aha, jeszcze czerwonemu nie dałem właśnie za biurowiec, tak jak e, wtedy mówiłem, za to, że żółty zbudował. Czerwonemu należy się jeden przychodu, bo sprzedaje e, artykuły biurowe do e, biurowca w jednej dzielnicy. Nie będzie kupował zielonych, bo nie chce tutaj nabijać negatywnych punktów ze względu właśnie na, na niewykonanie tamtego zadania. Hmm, może zbudować sklep z artykułami budowlanymi. Ostatnia możliwość w tej grze, jaką może zrobić, to podwoić efekt swojego kafla. No i w ten sposób zrobimy. Płacimy, żeby pomnożyć wartość kafla, musimy po raz kolejny zapłacić jego wartość, czyli cztery w tym wypadku. Płaci cztery monety. I teraz dostaję po raz kolejny jeden reputacji za każdy przylegający żółty, zielony i niebieski. W tym wypadku jeden, dwa, trzy, cztery, czyli cztery reputacji rośniemy. jeden, dwa, trzy, cztery. I widzicie, już jest sześć punktów. Także już jest już całkiem duży dochód w reputacji. pięć zarabiamy, sześć mm, punktów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie, już dochodzi za chwilę do takiej linii. To mamy wytłumaczone, co ta linia oznacza. Ta linia jest po to, żeby e, gra mm, troszkę przystopowała, żeby, żeby osoba będąca mm, jakby na czele stawki nie mogła za bardzo e, uciec resz, reszcie graczy, żeby te szanse były troszkę bardziej wyrównane. Mamy takie spowolnienie związane z ilością reputacji. Więcej obywateli oznacza, że mamy większe koszty, oznacza, że e, jakby ilość domów mieszkalnych e, no jest, jest ograniczona i dlatego mm, przy każdym przekroczeniu linii będziemy musieli jeden na torze przychodów, jeden na torze reputacji e, się obniżyć. I tak jest przy każdej linii. Widzicie, że na początku Te linie są dosyć rzadko, ale później zobaczcie, one są coraz częściej i częściej. Także pod koniec gry jest duże prawdopodobieństwo, że bardzo mocno się spadnie na reputacji i przychodzie. A tego, tego, tego nie chcemy. Najważniejsze w tej grze równomiernie rozrastać nasze miasto w ten sposób, żeby nie zapomnieć i o przychodzie na nowe inwestycje, i o reputacji, żeby nowi obywatele zamieszkali w naszej dzielnicy. I jednocześnie patrząc na cele, co chcemy zrobić, w jaki sposób chcemy zrobić, jak przeszkodzić naszemu przeciwnikowi, jakie kafle mu podkupować. Decyzji jest całkiem sporo. Ja na ten temat na pewno jeszcze więcej tutaj powiem w podsumowaniu Suburbii. Jak zwykle Wam się link pojawi. A z mojej strony to jest wszystko. Jakbyście mieli jakieś uwagi co do samych zasad albo pytania, śmiało pytajcie w komentarzach. No i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.